Kierowca zatrzymany do kontroli przez ITD albo gdzieś w Europie przez jej niemiecki, francuski czy hiszpański odpowiednik nie musi drżeć z obawy przed podpisaniem protokołu kontroli. Pojawiła się bowiem pionierska na naszym rynku usługa.
Jest to telefon interwencyjny 24/7. Jak sama nazwa wskazuje, nasi eksperci pomagają kierowcom naszych klientów w sytuacjach awaryjnych. Pomagamy również z problemem numer jeden obecnie w transporcie, czyli systemem viaTOLL. Naszymi klientami jest kilkaset firm, które prowadzą transport na terytorium Polski.
Dobrze, że jest gdzie sięgnąć po radę, bo samemu czasem trudno połapać się w zawiłościach prawa.
Jedną z licznych instytucji, które mogą kontrolować firmy transportowe, jest Państwowa Inspekcja Pracy. Zgodnie z ustawą organy kontrolne powinny uprzedzić o kontroli, ale PIP korzysta z ustawowego wyłączenia.
Inspektor pracy nie jest zobligowany do wcześniejszego zawiadamiania, przewidując, że może nastąpić zaistnienie wykroczeń. My jako inspekcja pracy nie jesteśmy upoważnieni do karania kierowców, w związku z czym nasze działania represyjne kierujemy do przedsiębiorcy.
Kontroli podlega m.in. czas pracy kierowców, regulowany zarówno przez Kodeks Pracy, ustawę o czasie pracy kierowców i rozporządzenie 561. PIP sprawdza nawet do 3 lat wstecz dotyczącą tych zagadnień dokumentację.
No i związane z tym należności ze stosunku pracy, czyli wynagrodzenie, wynagrodzenie za godziny nadliczbowe, dodatki za pracę w porze nocnej, rozliczanie ryczałtów.
Na tym tle powstają liczne spory pomiędzy dającym pracę przewoźnikiem a zatrudnionymi przez niego kierowcami.
W ostatnich miesiącach zauważyliśmy lawinowy wzrost pozwów sądowych kierowanych przez kierowców dotyczących wypłaty zaległego wynagrodzenia. Jest to obecnie jedno z większych zagrożeń, z jakimi borykają się firmy transportowe. Szczególnie, że nie ma tutaj górnej granicy roszczeń. Problem ten jest wynikiem niepoprawnie prowadzonej ewidencji czasu pracy.
Podłożem błędów jest niezmiernie skomplikowana konstrukcja przepisów normujących czas pracy i czas jazdy kierowców. Użyte w nich sformułowania nie są jasne i precyzyjne, zatem nie określają wyczerpująco sposobu prowadzenia ewidencji, co wpływa na powstawanie nieprawidłowości.
Aby tego uniknąć, koniecznym jest posiadanie wysoce wyszkolonej kadry wspartej nowoczesnymi narzędziami informatycznymi lub pomoc profesjonalnej firmy zewnętrznej.
Tacy specjaliści potrafią poruszać się w gąszczu przepisów i stworzyć właściwą dokumentację, a korzystający z ich usług przewoźnik nie musi się gimnastykować wobec organów kontrolujących.
We wszelkich sprawach pomiędzy przedsiębiorcą wykonującym transport lub przewóz drogowy, a instytucjami kontrolnymi występują nasi eksperci i nasi prawnicy po to, aby w prawidłowy sposób reprezentować przedsiębiorcę, aby całe postępowanie kontrolne, postępowanie administracyjne wobec przedsiębiorcy toczyło się zgodnie z obowiązującymi przepisami.
Przewoźnik nie jest też pozostawiany samemu sobie w przypadku, kiedy rozwikłanie spornej sprawy trafia przed oblicze Temidy.
Nasza firma jest w stanie reprezentować przedsiębiorcę przed sądami pracy. Jesteśmy w stanie poprzez dokładną analizę i obliczenie należnych wynagrodzeń stwierdzić, czy roszczenia kierowców są prawidłowe, czy też nie.
Stare powiedzonko mówiące, że lepiej zapobiegać niż leczyć, da się w pełni zastosować do funkcjonowania firmy transportowej. Wygodniej przecież powierzyć profilaktykę fachowcom, niż szarpać nerwy podczas kontroli lub tułać się po sądach.